Muzyka jak z horroru. Co tu się dzieje? Śpiąca królewna u fryzjera.
Tak. To jest obcinanie na śpiąco, proszę Państwa.
Pies nie jest po jakichś tabletkach usypiających, po prostu jest pełny relaks.
Nie, ani narkoza, ani nic w tym stylu.
Nie ma tutaj znieczulenia ogólnego ani miejscowego.
Luna. Zaraz pokażemy, że...
Pies śpi, czuje się zrelaksowany w domowym salonie fryzjerskim.
Tak.
Mieliśmy 23 pacjentów o nazwisku Phillips.
Jak Luneńka, fajnie jest? No, nawet oczka nie otwiera, bo oczko jest zamknięte, piesek jest zrelaksowany.
Lunka. <laughs> Lunia.
A nie, obudziła się.
Czy wasze archiwa są dokładne?
Luneczka, a może byśmy tak na stojąco trochę, brzuszek już ogolony ładnie.
Chciałbym zobaczyć tę listę.
Pokaż brzuszek. No jeszcze tutaj troszkę ten brzuszek.
Nie wątpię.
Poczekaj, Niuniuś. Gdzie ja nakładkę położyłam? Tutaj. No jeszcze ten brzucho. O, tutaj, tutaj. Jeszcze z tej strony poprawimy ładnie.
To taki masaż relaksujący jeszcze.
Tak. Full wypas. No to nie ma.
Nie gila cię nigdzie?
Nie, nie gila, ona już jest przyzwyczajona do takich zabiegów.
Nie, fajnie.
To proszę ja ciebie. <laughs> Luncia!
A nie, patrzę, że jest zrelaksowana.
Luneczka! Bo powiedzą, że ci jakieś tabletki daję.
Co jest?
O, budzi się, budzi, budzi się piesek. Na lewym boczku.
Lunka, wstajesz? Czy jeszcze na stojąco?
Szuka pan czegoś?
Patrzy, gdzie jest, teraz się tak rozgląda.
Co?
Czy był tu kiedyś korytarz?
Luncia, brzuszek już jest ładnie. Teraz grzbiecik, Niuncia, bym ładnie obtegotała.
Tak. Ale szpital przeprojektowano.
Bo już łapki wszystko jest.
Wyjątkowo się guzdrali.
Tylko teraz jeszcze tu... Aha,
No okej.
Kiedy to było?
jeszcze z tej strony łapkę. Jeszcze z tamtej strony
10 lat temu.
łapuńkę niżej bym obcięła. Tutaj włoski jeszcze, Niuniu. Nakładka mi spada.
Dobra, kończymy to filmowanie. Pies się obudził. Ale pewnie zaraz się znowu położy.
Nie?
Aha, no.
<laughs> No nie, jak ja mam cię obciąć, Niuńka?
Dobranoc.
Nie, jak ja mam cię obciąć? Jak ja mam cię obciąć?